VTA Nanocarbon to kluczowa rewolucja w biofizyce. Zaawansowane oczyszczanie ścieków wynika z rosnącej skali zanieczyszczenia wód przez mikrozanieczyszczenia, takie jak antropogeniczne substancje śladowe lub patogeny odporne na antybiotyki, które mogą prowadzić do antybiotykooporności. Dzisiejsze etapy oczyszczania ścieków nie są w stanie zagwarantować zadowalającego zatrzymania tych mikrozanieczyszczeń. Dlatego w przyszłości będzie się konieczny tzw. czwarty etap oczyszczania. Badania dowodzą, że głębokie oczyszczanie ścieków wymaga po pierwsze inwestycji infrastrukturalnych, po drugie zwiększa energochłonność oczyszczalni. Wiąże się to zatem zarówno z wysokimi nakładami inwestycyjnymi, jak i wzrostem bieżących kosztów eksploatacji. VTA przyjmuje inne podejście. Dzięki ukierunkowanym zmianom struktury osadu czynnego i metodom fizykochemicznym można doprowadzić do usuwania mikrozanieczyszczeń bezpośrednio i w reaktorach biologicznych. Niepotrzebna staje się budowa nowych obiektów, a efekt widoczny jest niemalże natychmiast. Proces VTA to skuteczny sposób głębokiego oczyszczania ścieków. To usuwanie mikrozanieczyszczeń i patogenów ze ścieków. W ten sposób budowa czwartego stopnia oczyszczania ścieków staje się zbędna.